Rozmowa dnia.
Robert Szumielewicz, witam Państwa. Dziś gościem Radia Kielce jest Marcin Kamiński, przewodniczący Świętokrzyskiej Okręgowej Izby Architektów. Witam, panie Marcinie.
Witam, panie redaktorze, witam państwa.
Historia dworca kieleckiego sięga 1885 roku, czyli kawał czasu. Kilka miesięcy temu został oddany po modernizacji do użytku, ale to już budynek był inny, bo z 1971 roku. Czy tego oczekiwaliśmy, czy tego oczekiwali architekci? Dziś odbędzie się taka konferencja Dworzec PKP XXI wieku. Jest nowy dworzec wyremontowany, wpisuje się pana zdaniem w architektoniczny wizerunek tej części miasta?
To nie jest prosta, nie ma prostej odpowiedzi na takie pytanie, tak? Organizujemy tą konferencję czy debatę, ciężko, ciężko mieliśmy z wyborem samej nazwy po to, żeby spróbować porównać dwie inwestycje dworcowe, które na przestrzeni w zasadzie dwóch ostatnich lat zostały ukończone. Rozpoczęte przez jakby tą samą ekipę prezydencką, dotyczące dwóch obiektów architektury powojennej modernistycznej, jakby z bardzo podobnymi założeniami i wydaje się, że można zaryzykować takie twierdzenie, że skrajnymi opiniami po zakończeniu tych prac. Chcielibyśmy spróbować zdiagnozować, dlaczego tak się stało, czy to jest tylko zła prasa, czy to rzeczywiście ma jakieś racjonalne przesłanki. No i stąd pomysł na taką, a nie inną konferencję. A takim podstawowym pretekstem jest doktorat naszego kolegi ze Śląska, architekta Juliana Franty, który obronił się nie tak dawno temu i doktorat mówi o roli dworców kolejowych w strukturze miasta, jak dworzec wpływa na miasto, jak miasto wpływa na dworzec, i jak się przekształca te tereny w obecnych czasach. Chcielibyśmy o tym porozmawiać.
Jak pan patrzy na ten budynek dworca po remoncie, to pana zdaniem on jest funkcjonalny i wizerunkowo też spełnia swoją funkcję?
Nie chciałbym się koncentrować na negatywach, w związku z tym będę próbował jakoś unikać na to pytanie, żeby jednoznacznie powiedzieć, że coś zostało zrobione dobrze, a coś źle. Myślę, że każdy mieszkaniec Kielc sam potrafi sobie odpowiedzieć na to pytanie mniej lub bardziej poprawnie. Jest takie powiedzenie Tak krawiec kraje, jak mu materii staje. Ja mam wrażenie, porównując obie te inwestycje, autobusową i kolejową, że błąd pewien popełniono w samych założeniach, tak? Albo być może nie tyle błąd, co okoliczności były skrajnie różne, w związku z tym nie do pokonania w procesie inwestycyjnym. I te problemy takie jakby u narodzin całej idei, która w zasadzie wydaje się podobna, czyli remont budynku, jednak poszły w zupełnie różnym kierunku.
No bo tutaj mieliśmy przy tej naszej perełce, czyli naszym Spodku i dworcu autobusowym konkurs architektoniczny, a tutaj już architekci jakby tam wiele do powiedzenia nie mieli.
No niestety, tak, to jest dla nas jak gdyby strasznie przykre, bo konkursy architektoniczne mają troszeczkę złą prasę. Mówi się, że są drogie, że to długotrwała procedura, że przeciągamy całą procedurę, a powinno być szybko, powinno być prosto, powinno być tanio. Natomiast no, efekty są naprawdę warte tego czasu, bo jeżeli nawet na prosty konkurs architektoniczny wpływa kilkanaście prac, czy nawet kilkadziesiąt, a zdarza się teraz, że nawet i ponad 100, to dużo łatwiej z tego wachlarza różnych, mniej lub bardziej udanych propozycji wybrać tą najodpowiedniejszą. Jeżeli robi się przetarg, gdzie kryterium jest cena, czas, to w ogóle nie mówimy o architekturze, tak? Mówimy o pewnym rzemiośle. Trzeba zrobić tanio, trzeba zrobić szybko i trzeba zrobić niestety pod dyktando. A jeżeli dyktujący nie wie, czego chce, albo chce zupełnie czegoś innego, co powinno być zrobione, to efekty takie są, jakie widzimy.
Wspomniał pan o tym powiedzeniu, że jak krawiec kraje, no ale choćby o takie podstawowe elementy jak windy, no to powinno się zadbać, a tego nie ma.
<clears throat> Ja mówię, nie chciałbym się koncentrować na negatywach, tak? Myślę, że będziemy o tym mówić, tak? Po to się spotykamy, żeby powiedzieć o warunkach, w jakich i jakby zasadach, na jakich przebudowuje się dworce, jaką one rolę pełnią, ale od tych rzeczy, o których pan redaktor mówi, no nie da się ich uniknąć. Będziemy próbować je pokazywać i będziemy próbować zastanawiać się, dlaczego stało się tak, jak się stało.
Mamy kilka zdjęć, mamy to przeanalizowane. Niektóre decyzje, projektowe, które tam zapadły, są dla mnie po prostu niezrozumiałe.
Jest koncepcja cały czas, już od kilku lat ładnych dyskutowana odnośnie parkingu nad torami, który miałby powstać we współpracy z koleją. Na razie te rozmowy nic nie przynoszą, no i na pewno też wart uporządkowania jest też Plac Niepodległości przed dworcem, no bo tam jest jeden wielki chaos.
No, tych tematów wartych uporządkowania jest dużo więcej <clears throat> i też między innymi o tym chcemy rozmawiać, bo rola dworca to nie jest tylko wsiąść, wysiąść do pociągu, czy podjechać na plac i wysadzić podróżnego, czy poczekać na kogoś, kto wraca. Dworce zmieniają strukturę całych miast. Jak kolej powstawała, zwykle dworce były budowane na przedmieściach, wokół nich pojawiał się przemysł, miasto zaczęło ciążyć do tych dworców, poobrastało te dworce i całe te przestrzenie, które są wokół torowisk, samych dworców, w tej chwili w bardzo wielu miastach są rewitalizowane, niektóre lepiej lub mniej. U nas w zasadzie skupiliśmy się tylko i wyłącznie na kwestii budynek. Pominęliśmy, projektując ten budynek, całą ideę placu. Mówimy o parkingu, a ja nie jestem wcale przekonany, czy ten parking powinien być nad torami. To jest bardzo ważna odpowiedź, ale powinniśmy zacząć od tego, jaka jest polityka parkingowa miasta, jak wygląda strefa parkowania, ile tych parkingów wokół tego śródmieścia będzie, na jakich zasadach one będą powstawać. I dopiero wtedy można powiedzieć, czy parking nad torami jest dobrym pomysłem, czy to jest pomysł racjonalny, czy to jest pomysł, który jest tani i szybki w realizacji, czy być może nie. Nie ma prostej odpowiedzi tak lub nie. Tak? Tam jest bardzo wiele problemów, chociażby komunikacyjne. Jak na ten dach wjechać, z której strony, kto tam będzie wjeżdżał, a przede wszystkim ile będziemy płacić, bo to będzie najistotniejszy element. Jeżeli budujemy parkingi tak zwane satelitarne wokół Śródmieścia, chcemy, żeby ludzie mogli dojechać i do Śródmieścia dojść spokojnie. Ale to nigdy nie jest tak, że my dodajemy nowe miejsca parkingowe. Jeżeli ten parking ma funkcjonować, ma na siebie zarabiać, ma być racjonalny, to przynajmniej część samochodów ze strefy stałego parkowania trzeba usunąć, bo po to robimy te miejsca parkingowe na parkingu, żeby w Śródmieściu było samochodów mniej. Ja słyszę na razie o budowaniu, a o usuwaniu miejsc parkingowych ze Śródmieścia nie słyszę.
A to trzeba zrobić. I nie tylko to, bo w Śródmieściu mamy bardzo dużo dzikich parkingów, które są na działkach prywatnych, w ogóle nieprzystosowane do tego, żeby być parkingiem, nieodwodnione, parkowanie czasami w ogóle w skrajnie jakichś przypadkach, w ogóle w miejscach, które się do tego nie nadają. Najpierw dyskusja o systemie parkingowym w Kielcach, później decyzja, gdzie parkingi i czy być może na dworcu, a być może obok.
Patrząc z perspektywy czasu, teraz możemy powiedzieć szkoda, bo gdy budowany był węzeł Żelazna, zaprojektowane było podziemne przejście, połączenie dworca autobusowego z kolejowym. No niestety nic z tego nie wyszło. Byłoby takie rzeczywiście, jak planowano, centrum komunikacyjne z prawdziwego zdarzenia.
No powiem nawet ciekawostkę, że projektując dworzec autobusowy przy tunelu tym bliżej ulicy Żelaznej, zaprojektowaliśmy kiosk, czy tam miejsce handlowe, które mogłoby być wyjściem z tunelu w kierunku Galerii Hossa, nieistniejącej w tej chwili i być może parkingu, i być może bryły dworca. No w tej chwili jest tam chyba Centrum ITS, Inteligentne Centrum, przepraszam, nie pamiętam, transportowy.
Inteligentny system transportowy.
Ta idea zawsze jeszcze możemy do niej kiedyś wrócić, ale to będzie ważne, jak będziemy te okolice dworca projektować i planować, tak? Czy Galeria Hossa znajdzie swojego nabywcę, czy tam być może coś powstanie. Generalnie tendencje są w miastach i większych, i podobnych, żeby te tereny okołodworcowe stały się takimi terenami multidyscyplinarnymi. Są to tereny zwykle w śródmieściu, w bardzo atrakcyjnych miejscach. I ja osobiście, gdybym miał taką czarodziejską różdżkę i mógł zadecydować, to jeżeli gdziekolwiek miałby się pojawić biurowiec klasy A, o którym dużo też mówimy w Kielcach, to właśnie powinien być na Galerii Hossa. W śródmieściu, w centrum, z dobrym dojazdem i być może z dużym parkingiem i być może z przejściem podziemnym do dworca autobusowego i kolejowego. Takie małe marzenie.
Marcin Kamiński, przewodniczący Świętokrzyskiej Okręgowej Izby Architektów, był gościem Radia Kielce.